Serdecznie zapraszamy na wycieczkę po jakże wiekowej oraz tajemniczej EC Czechnicy. Historia nasza sięga 1911 roku. Serdecznie zapraszam na wycieczkę. W tej chwili znajdujemy się w pomieszczeniu nastawni elektrycznej, która pełni serce zakładu. Znajduje się w części zabytkowej, jeżeli chodzi o przeznaczenie budynku starej EC Czechnica. W tym miejscu odbywa się zasilanie wszystkich niezbędnych urządzeń pracujących w elektrociepłowni w energię elektryczną. Jeżeli chodzi o wizualizację i sposób przedstawienia, widzimy na załączonych schematach. Układ zasilania jest podzielony na strefy. W tych strefach podzielone jest również na poziomy napięć i w ten sposób urządzenia niezbędne do produkcji energii elektrycznej zasilane są w energię, aby mogły pracować. Niebieskim kolorem oznaczamy poziom napięcia 6 kV, natomiast tak jak widać tutaj kolorem czerwonym oznaczamy poziom napięcia 110 kV. Wszystkie niezbędne poziomy prądu oraz napięć pokazane są również na wskaźnikach znajdujących się na tablicach synoptycznych. Znajdujemy się w pomieszczeniu kotłowni. Wewnątrz zabudowane są 4 kotły, w których produkowana jest para na potrzeby pracy turbozespołu. Para temperaturę posiada 500 stopni, 7 megapaskali. Kotły opalane są węglem kamiennym oraz biomasą. Przyszłość tego zakładu nie zakończy się po etapie eksploatacji starych urządzeń w momencie oddania do użytku nowych bloków opalanych gazem. W chwili obecnej została zawiązana spółka celowa, która ma za zadanie określić potrzeby wspólnie z gminą dotyczącą przyszłości tego zakładu. W tej chwili znajdujemy się w obiekcie nieczynnego już turbozespołu ciepłowniczego numer 3. Jest to turbina typu kondensacyjnego. Praca turbiny polega na tym, że para produkowana w kotłach energetycznych trafia na łopatki wirnika turbiny, która jest napędzana poprzez energię kinetyczną zawartą w tej parze. Następnie poprzez sprzęgło jest spięty generator i w tym etapie następuje jednoczesna produkcja energii elektrycznej oraz ciepła do układu sieciowego.